Nazywam się Magdalena Podbielska, jestem lekarzem dermatologiem, zajmuję się diagnozowaniem oraz leczeniem chorób skóry, włosów i paznokci. W Centrum Derma Med do oceny znamion barwnikowych wykorzystujemy wideodermatoskop firmy Fotofinder. Umożliwia on wykonywanie zdjęć badanych zmian skórnych w bardzo dużym powiększeniu, komputerową analizę znamion oraz zapisywanie obrazu w formie elektronicznej. Dzięki dokumentacji zdjęciowej istnieje możliwość szybkiego porównania obrazu podczas kolejnej wizyty i monitorowanie w czasie znamion skórnych wytypowanych podczas pierwszego badania do dalszej obserwacji. Badanie dermatoskopowe wykonywane raz w roku jest zalecane wszystkim osobom w ramach profilaktyki nowotworów skóry, w szczególności czerniaka. Badanie wideodermatoskopowe wraz z archiwizacją jest szczególnie polecane pacjentom z licznymi znamionami barwnikowymi, u tych, u których pojawiają się nowe znamiona oraz u pacjentów, którzy obserwują zmiany kształtu, zabarwienia, wielkości już obecnych znamion. W Centrum Derma Med mamy także możliwość usunięcia chirurgicznego każdej podejrzanej lub budzącej niepokój zmiany, która następnie jest wysyłana do badania histopatologicznego uzupełniającego cały proces diagnostyki i profilaktyki.